Myślę, że pan prezydent już powiedział prawie wszystko o naszym mieście, natomiast ja chcę Państwu powiedzieć, że w dobie globalizacji w XXI wieku państwa i narody tracą na znaczeniu, a coraz większą rolę w tym procesie mają miasta, czego Białystok jest przykładem. Mówię tu o dynamicznym rozwoju, który chcę Państwu pokazać. Co prawda w pigułce, jestem w nieutolonym bólu, bo czas przekazany mi przez organizatora to tylko 15 minut i jakżeż mogę w ciągu 15 minut przedstawić nasze miasto. Dla naszych gospodarzy, mówię o mieszkańcach, jest to tylko taka małe repetytorium, rekolekcje, natomiast ja chciałbym Państwu, tym, którzy do nas przyjechali, którzy są pierwszy raz, przekazać w formie krótkiej wycieczki i pokazać, co się u nas dzieje. Proszę Państwa, jest takie stwierdzenie, pan profesor Richard Florida z Uniwersytetu w Toronto mówi, że ludzie tworzą miasta, ale miasta też tworzy ludzi, to jest synergia. W tym wymiarze gospodarczym, bo tutaj nasza optyka jest skupiona na dzisiejszym spotkaniu, widzimy, jak dynamicznie od roku 2006 do 2009 wzrastała ilość podmiotów gospodarczych, jak duży wzrost, jaką dynamikę pokazują te czerwone słupki. Identycznie możemy mówić o nowych inwestycjach zrealizowanych przez inwestorów w naszym mieście i pomimo spowolnienia gospodarczego, bo tak myślę tu w naszym regionie, w naszym mieście je odczuliśmy, widzimy wyraźnie, że te słupki są znamienite. Nie będę Państwa zanudzał słupkami, bo ja osobiście nie przepadam za prezentacjami, za materiałami do analiz tak, ale prezentacje powinny być żywe, co obiecuję, że będzie to kolejny, jedyny slajd jeszcze, który wskaże, jak funkcjonowały u nas spółki handlowe w mieście w latach 2002-2006, ale przede wszystkim chodzi mi tu o wskazanie, jakie spółki z jednorodnym kapitałem zagranicznym, jakie są spółki z udziałem kapitału zagranicznego i prywatnego krajowego. Tu widzimy te proporcje i ten wzrost pokazany w procentach i myślę, że to są dane, które powinny wskazywać na rozwój naszego miasta, które mówią o tym, że gospodarka u nas się dynamicznie rozwija. Podstawowym, fundamentalnym dokumentem, który mówi o naszym mieście, mówi o rozwoju naszego miasta, jest to, a wiem, że są tutaj współtwórcy na sali tego dokumentu, jest Strategia Rozwoju Miasta Białegostoku na lata 2011-2020+. Dokument został przyjęty uchwałą Rady Miejskiej w ubiegłym roku, 13 września. Jest to dokument, który był opracowany przez ekspertów, ale metodą ekspercko-partycypacyjną, czyli pracowały nad tym zespoły robocze, Przykładali się do tego też mieszkańcy, były konsultacje społeczne i jest to naprawdę bardzo dobry dokument i tu nie to, że chcę chwalić siebie jako też uczestnika tych prac, tylko takie oceny mamy z różnych źródeł, autorytatywnych źródeł.